Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym wyścigu w grze wieloosobowej w trybie rankingowym. Dzisiaj jest dwudziestego dziewiątego listopada, niedziela, więc nagrywam to już ostatni dzień, jest to piąty, ostatni wyścig kla- klasyfikujący. Znowu w Brazylii, jedno okrążenie kwalifikacyjne, pięć okrążeń wyścigu, opony miękkie, zaraz bierzemy jeszcze setup, czyli ustawienia bolidów. Jest Brazylia i wyjeżdżamy na tor. Niestety tylko osiem osób w tej sesji, no ale trudno. Ważne, żeby ukończyć klasyfikację i zaraz zobaczymy, jaką będziemy mieli ocenę bezpieczeństwa i jaką będziemy mieli ocenę, jaką będziemy mieli ocenę umiejętności. Ścigaliśmy się już ostatnio na czwartym wyścigu w Brazylii, teraz znowu piąty wyścig w Brazylii. Ostatnio było dość udanie. Najpierw ścigaliśmy się, przypomnę, we Francji, później ścigaliśmy się w Singapurze, później w Bahrajnie, później w Brazylii i teraz ścigamy się znowu w Brazylii. Piąty wyścig klasyfikujący i na razie jesteśmy na pozycji pierwszej. Bardzo dobrze mi się tutaj na tym torze w São Paulo w Brazylii jeździ. Lubię ten tor. Nie, może nie jest to, nie należy on do moich ulubionych, ale dobrze mi się na nim jeździ. Zobaczymy, na której jesteśmy pozycji. Na razie jest to P dwa. Więc trochę w tych krętych sektorach straciliśmy. Dalej jesteśmy na P dwa, już raczej ukończymy na pozycji numer dwa te kwalifikacje i będziemy walczyć o zwycięstwo w wyścigu. Nie, nie, bardzo chyba nieznacznie przegraliśmy w kwalifikacjach. To pole position, jesteśmy drudzy, zaraz zobaczymy, ile dokładnie nam zabrakło. To pomijamy tutaj wszystko. Zabrakło nam cztery dziesiąte, no trochę to jednak jest, ale zaraz zobaczymy, jak nam pójdzie. Więc przechodzimy dalej, startujemy z drugiego miejsca i zobaczymy, jak nam pójdzie w wyścigu i czy kierowcy będą się potrafili zachować na starcie, bo żebyśmy zaraz tam nie zostali uderzeni, obróceni albo nawet nie stali, żebyśmy zaraz nie zostali po prostu wykluczeni z wyścigu przez uszkodzenia, bo po prostu ktoś nas rozwali. Więc zaraz zobaczymy, jak sprawy potoczą się na starcie. Pięć okrążeń tego wyścigu. Startujemy z drugiej pozycji. Dzisiaj wyścig w Bahrajnie w Sakirze jeszcze się nie odbył. Nagrywam to jeszcze przed godziną piętnastą. O piętnastej się rozpoczyna ten wyścig.
No i my zaczynamy już zmagania w grze. Jeszcze dwóch graczy, Kiro Ville osiemdziesiąt sześć, Viking Fjord dziewięćdziesiąt jeden. Z pierwszego pola startuje gracz F jeden Cive, my startujemy z pola numer dwa i już startujemy, za nami Valenti dwadzieścia dwa. Start niezbyt dobry, tutaj bardzo dobry start kierowcy, Valenti dwadzieścia dwa, tutaj wyprzedzamy Cive. Nie, jeszcze nie wyprzedzamy, walka z Cive, teraz bardzo pięknie walczymy, Valenti na prowadzeniu, a my teraz walczymy z Cive, jednak to się chyba nie uda. Dobra, odpuśćmy mu, tam jeszcze nas jeden z kierowców będzie atakował. Na starcie straciliśmy jedną pozycję. Jesteśmy już na pozycji, na razie jesteśmy na pozycji numer trzy. Tam z przodu się będą różne rzeczy działy. Tutaj próbujemy wyprzedzać Cive ciągle, ale niestety teraz pół obrót. I znajdujemy się na pozycji numer sześć, drodzy Państwo, więc nie za dobre pierwsze kółko w tym wyścigu. Tutaj teraz się przed nami zderzają dwaj kierowcy, ktoś nam tam w tył uderzył. Dziewięć kierowców, my na szóstej pozycji. No nie za dobrze się dla nas to układa. Ciro Live osiemdziesiąt sześć przed nami, za nami Martin, A C Harry. My teraz nie mamy systemu E R S, no bo włączamy bogate paliwo tutaj, żeby zaraz przed nami nie doszło do kolizji. Ależ na razie słabe to pierwsze okrążenie w Brazylii. Półobrót tam zaliczony przy ataku. No jeszcze ktoś tam nas z tyłu uderzył, ale wyspinowaliśmy go. Przecież nie będziemy z tyłu męczeni. Jesteśmy już tuż, tuż za tym kierowcą. Na piątej pozycji. Będziemy teraz zaciekle atakowali. On nam miejsca tutaj nie zostawi, ja o tym wiem. No niestety, ostrzeżenie, kolizja. On nam miejsca nie zostawi, będzie bardzo trudno wyprzedzić. Ale niedługo będziemy już mieli system D R S, tylko problem z tym, że on też go będzie miał. Ach, jakby nie ten półobrót, to byśmy walczyli już nawet o miejsce pierwsze. A tak musimy się tułaczyć na miejscu szóstym, bo inaczej tego bym nawet nie nazwał, jeszcze teraz nam tego E R S u brakuje. Po prostu tułaczka na tym szóstym miejscu. Ale zaraz skończymy ten drugi wyścig, ostatni wyścig klasyfikujący i zaraz poznamy naszą rangę, bo to jest chyba najważniejsze, a nie nasz wynik wyścigu w Brazylii.
Teraz mamy D R S. On też niestety posiada ten system w swoim samochodzie. Rekord w pierwszym sektorze, więc jesteśmy w stanie jechać naprawdę bardzo, bardzo szybko. Teraz tutaj po tym zakręcie próbujemy atakować. No i teraz błąd kierowcy z przodu. Jesteśmy przed nim, jeszcze teraz tutaj nas atakuje, jednak mu się to nie udało. Jesteśmy na pozycji piątej. Udało się wyprzedzić. Świetny manewr. No i teraz jesteśmy na Ciro Live osiemdziesiąt sześć, którego też będziemy próbowali za chwilę wyprzedzać. Mamy system D R S. Za Ciro Live jeszcze o trzecią pozycję będziemy walczyć w tym wyścigu. Mamy najszybsze kółko teraz. Fastest lap of the race. Mimo tego, że wyprzedzaliśmy tam, więc bardzo naprawdę fajnie, żebyśmy zaraz kary nie dostali. Więc naprawdę to tempo mamy, tylko że niestety start, start, ten tragiczny start. Ciro Live osiemdziesiąt sześć przed nami. Jest przedostatnie okrążenie, więc może nam nie starczyć czasu, aby wyprzedzić kierowców przed nami. Jesteśmy dużo szybsi. Ale co z tego? Ach, teraz jeszcze te problemy. Nie wiem, czy będziemy mieli system D R S. No nie, nie mamy. To już jest chyba po wszystkim w tym wyścigu. Tak w zasadzie. Teraz czy będziemy mieli system D R S za Ciro Live osiemdziesiąt sześć? Teraz błąd tego kierowcy. Musimy standardowe paliwo. R S już się kończy. Teraz zakręt, z tego co się nie mylę, Juncao. Przejeżdżamy przez kolejne zakręty, kolejne czwarte ostrzeżenie już. Zaraz dostaniemy jeszcze karę. Tego by naprawdę brakowało w tym tragicznym wyścigu w São Paulo. Tu jeszcze będzie walka o tą pozycję czwartą. Ale możemy nie dać rady.
Nie, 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 nie tak sobie to wyobrażałem. Ten ostatni wyścig z drugiego pola, niestety zepsuty start, już nie daliśmy rady odrobić. Zabrakło czasu. Kończymy więc wszystkie wyścigi klasyfikujące. Piąte miejsce w Brazylii. Zobaczymy, jak będzie ocena bezpieczeństwa, jaka będzie ocena umiejętności. No i zaraz to zobaczymy. Srebro trzy. I ocena bezpieczeństwa B, więc nie jest źle. I ja tutaj zdobyłem taki trofeum Zaczyna się, która polega, yy, która, które trofeum polega na tym, że właśnie yy, ukończyliśmy pięć wyścigów klasyfikujących. Czyli to, co teraz ukończyliśmy, czyli te wyścigi klasyfikujące, no i właśnie zdobyliśmy to trofeum. No i niestety miejsce piąte w Brazylii, ale oceny dość niezłe, tutaj dość nieźle to wygląda, więc przechodzimy dalej. I ja się z Państwem już żegnam w tym odcinku.